Chcę stąd wyjść. I wyjdziesz. Wszystko w swoim czasie. Opuścisz to miejsce pod eskortą i udasz się do więzienia dla kobiet. Więc nie śpiesz się tak bardzo i zachowaj cierpliwość. Przeklęta Marciu. Wszystko przez Ciebie. Ale zapewniam cię, że nie zaznasz szczęścia. Życzę Ci wszystkiego, co najgorsze. Żadna nie chce się zatrzymać. Starczymy to już tak długo i nic. To nie była taksówka. Co robimy? Nie wiem. Trzeba było jechać autobusem. Pani Cecilia kazała nam wziąć taksówkę. Bo nie powinnaś chodzić po ulicy z dzieckiem na ręku. Ma rację. Chyba była zajęta. Jedzie następna. I już jej nie ma. Więc jedźmy autobusem. Pomożesz mi wsiąść. A kto pomoże mnie? Mowy nie ma. A jeśli autobus gwałtownie przyhamuje i upadniesz z dzieckiem? Jeszcze oboje się poturbujecie. Co ty wygadujesz? Wiesz co zrobię? Na no co? Patrz, taksówka. Tutaj. Wszystkie zajęte. Pójdę trochę do przodu. Może mi się uda. Nie kandę. Zaczekaj tu i nie ruszaj się. Zobaczysz, że mi się uda. Tylko stój tu spokojnie. Uważaj i zaraz wracaj. Idę już. Wiedziałam, że Maria de Jesus ci wybaczy. Przytuliła się do mnie. I powiedziała, że nie wolno mi umrzeć I nie umrę Nie zostawię córki teraz, kiedy tak bardzo mnie potrzebuje Jesteś głodny, kochanie? Kande? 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 Dlaczego jesteś wobec mnie taka obojętna, Mariciu? Trzeba było jechać autobusem. Kandy! Kandy! Aj Kandy! Niech się pan zatrzyma. I dlaczego odjechał? Chciałam jechać właśnie w tę stronę. Czy nikt nie chce zarobić? Boże, lepiej jej nie ruszać. Potrzebna karetka. Szybko. Jest nieprzytomna. Niech się panowie pośpieszą. Przepraszam. Ostrożnie. Jak to się stało? Upadła. Szliśmy za nią. Jedzie następna. Ta będzie dobra. Niech się pan zatrzyma. Boże, co to ma znaczyć? Teraz nie przejeżdża żadna. Nie będę czekać. Wrócę do Marichui. Pomóżcie mi. Jest policja. Ostrożnie. Uwaga na schody. Powoli. A ta jest wolna czy zajęta? Nie widzę. Mam za krótką rękę. Chyba spędzę tu całą noc. Lepiej posłucham Mariciu. Ostrożnie. Uwaga na rękę. Boże mój, nie ma jej. Dokąd poszła? Co tu się stało? Nie widziała schodów, bo jest tu za ciemno, ale trudno ich nie zauważyć. Ona chyba nie zauważyła. Mocno się uderzyła, biedaczka, aż straciła przytomność. Rzeczywiście. Co to za zbiegowisko? Coś się stało. Co za okropność. Biedna dziewczyna. Przepraszam, co tu się stało? Jakaś dziewczyna spadła ze schodów. Boże mój. I jak była ubrana? Miała brązowe kozaczki, ciemne spodnie i sweterek. O Jezu! Co pani jest? Wniosł pan dodatkowe oskarżenie przeciwko Estefani Velarde. Tak, i przeciwko Amadorowi Roblesowi, dyrektorowi teatru. Jutro zapoznam się ze szczegółami i nadam sprawie bieg. Co ze Stefanią? Wiem, że jest na wolności. Zaatakowała strażniczkę i uciekła z posterunku. Dlatego tu przyszła. Wiem, doktorze. Właśnie w tej okolicy została ujęta. Zapewne będzie sądzona. Oczywiście. Kiedy? Wkrótce. Doskonale. Hmm. Czy wciąż nie zna pan miejsca pobytu ofiary? Na szczęście, Maria de Jesus się odnalazła. Zajmą się nią rodzice, państwo Velarde. Nie rozumiemy, jak mogła spaść z tych schodów. To logiczne. Pani ją zna? Tak, i to dobrze. To moja córka. Spadła, bo jest niewidoma. Gdzie mogli ją zabrać? Do szpitala Czerwonego Krzyża. Muszę tam pędzić. Jaka ja jestem tempa? Nie wiem, jak tam jechać. Metrem? Mam tu samochód. Odwiozę panią. Proszę ze mną. Niech ci Bóg błogosławi, synku. Dziękuję. Chodźmy. Nic mi się nie stało, prawda? Mogę już iść? Tylko się pani potłukła. Nic mi nie jest. A to co? Ma pani świeżą bliznę w okolicy skroni. A, tak. Jak to się stało? Postrzelono mnie i oślepłam. Zoperowali mnie, ale zostałam już wypisana ze szpitala. Gdzie kandelaria? Kto to taki? Kobieta, która ze mną była. Co ci się stało, córeczko? Dobrze, że jesteś. Jak to się stało? Zraniłaś się? Nie. Gdzie mały? Co? Masz Juanita? Nie. Trzymałaś go na ręku. Spadając, upuściłam go. Uderzyłam się i dalej nic nie pamiętam. Mnie tam nie było. Nie pamiętasz, że poszłam na następny ruch? Mój synek, muszę go znaleźć. Spokojnie. Zaszkodzi pani sobie. Usłyszałam, że Tatuś wrócił. Poszłam do jego gabinetu i zgadnij. Czemu jesteś taka przejęta? Jest smutny i płacze. Nie do wiary. Zapytałam go dlaczego, a on odpowiedział, że ma wiele zmartwień. Nie traf się. To normalne. Większość ludzi ma zmartwienia. Nie podoba mi się, że tak się smuci i płacze. Cierpi. Czas spać. W nocy wszystko wydaje się straszniejsze. Położę cię do łóżka. Nie możesz, babciu. Dlaczego? Martwiłam się tatą i nie odrobiłam lekcji. Wiesz, że po przyjściu ze szkoły najpierw powinnaś odrobić lekcję. To Twój obowiązek, prawda? Tak. Obiecuję Ci, że był to ostatni raz. I już dobrze. Myślisz, że ten jeden raz mogę Ci pomóc w lekcjach?